Witajcie w trzecim odcinku serii Zagrajmy w Call of Duty dwa. E, No, już jest trzeci odcinek ogólnie i będziemy zaczynali tak jakby akt, żadnego kroku w tył. A tu mamy naprawianie kabla, jaką pierwszą misję. Więc nie przedłużając, zaczynajmy sobie na poziomie normalnym, zwykłym. Start wtedy. Stalingrad nineteen forty-two. Bez filmików, jak wam mówiłem.
Stalingrad, nineteen forty.
Vasily, take second squad and repair the field phone wire. I'll clear these buildings with first squad and meet you on the other side. Go!
No okej. Mamy y, jako zadanie naprawić kabel, który jest prowadzony tutaj. My tu już wejść nie możemy, to jest dla mnie, mnie trochę zdenerwowało, bo zawsze chciałem sobie iść tam. Wiecie, no sobie wrócić, nie? Skończ, tak jakby skończyliśmy. Mamy tą i tą broń, okej, sobie wezmę tą. Na dłuższej odległości, ja tam widzę, że tam się już trochę się, chłopaki się rozkręcili. Próbuję tak tutaj podejść, żeby mnie nie wyłapał. Dobra, amunicja napełniona. Czekaj, musiał być strzelcem wyborowym i w błysk strzelić. Trafiłem. Ale ze mnie strzelec wyborowy. Wy widzicie to? Widzicie jakiego, jaki jestem dobrym graczem? Dobra, bez, bez chwalenia się. Dobra, pierwszy raz. Dobra, już jest, ym, kurczę, naprawiona jej pierwsza część. Tu jest ten strzelec, ja nie lubię M G czterdzieści, M G czterdzieści dwa, bo to jest najgorsze diabelstwo. Ciężko atakować, szturmować, tak się wyrażę. Jak jest takie diabelstwo. Tu był jeden, pamiętam, że na dachu gdzie siedział. Jeszcze. I lubił heady sprzedawać. Jak gram sobie na weteranie, to ten mnie zdejmował często. Co tak krzyczysz, babo? Spokojnie. Wiem, że lubi podnosić głos, ale spokojnie. I tu jeszcze niech tylko łeb. Dobra. Dobra, trzeba iść naprzód, bo się będą respić. No, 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 no.
Tutaj trzeba iść naprzód, bo jak nie, to się będą respić cały czas w jednym miejscu. I w ogóle można się wtedy bawić, kurde, w snajpera. Oni będą się respić i respić cały czas. A jak tak się pójść trochę dalej do przodu, to oni się wtedy się nie respią i jest spokój. I naprawiliśmy drugi, drugą część kabla. Aha, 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 aha. Uuu. Ona ma mniej szczęścia ode mnie. Tu tu taką jedną broń, co oni mają. No fajną, bo mi się podoba. O, właśnie. Jeden z oni mają tą, widzisz? Widzicie? Taką broń, o to mi broń chodzi, ona jest bardzo fajna. Ma fajn... Po prostu podoba mi się, ma, ma taki fajny ten dźwięk, jak się strzela z tej broni. Byłem, jak sobie sam grałem, to potrafiłem zabić y, tego żołnierza, aby dostać taką broń nawet. O, właśnie ta broń, ona jest fajna. Ona jest dosyć... No, ma fajne obrażenia. O. I można nawet na dłuższe odległości strzelać i jest spokój. Nic się nie dzieje, nie ma problemu. A o to chodzi przecież. To jest najtrudniejsze tutaj też. Kurde, tego to nie lubię. Tego M G czterdzieści dwa przyniosłem i jesteśmy pozamiat-, jest pozamiatane. O, widzicie? A podchodzimy do przodu i się kryjemy. I sobie wysadzę... Ojeny. O kurde. O kurde. Ciekawe, czy mu się coś stanie. Jo. Jo. Ja bym zginął tam, widzicie? Ja mnie ciekawi, jakbym tam został, ale mądry ja sobie poszedł w drugą, w drugą stronę. Jak właśnie myślałem, że to może wybuchnąć. Musiałem to sprawdzić. Teraz do przodu, do przodu. Nie, gin, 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 nie, gin. O fuck, dzięki. Dobra, to idziemy do przodu. No okej, możemy tu już powoli się. Naprawiamy kabelek, dobra, super.
Kurde. Powiem wam, że nie, nie, nie lubię za bardzo tej zimowej kampanii, bo ona jest taka, no, nie podoba mi się naprawdę, nie? Mam być z wami szczery. Po prostu tu się ma tylko dwóch ludzi. Trzech. A jeszcze trochę będzie dwóch, bo oni zginą, jeden. I wtedy są tylko jest dwóch. I ci pomaga tylko dwóch, to jest bardzo wkurzające. Bo wiesz, że jest ciężko i jeszcze oni ci przeszkadzają czasami. Po prostu mówię, że dwóch to jest za mało na tą misję. Ich tam jest za bardzo dużo się respi, tych wrogów. Może tylko w górze. Dobrze. Dobra. O kurde, o kurde. Niemcy. O, widzicie? Oni ich tak rozwalają. Tu można pomóc naszym, nie? Bo oni tu szturmują na to. Ja tam zawsze im trochę postrzelam. Oni to będą szturmować za chwilę. Rosjanie, więc ja im pomogę trochę. O. Właśnie skrypt się od... O, odpalił się właśnie skrypt, oni już tam lecą. Ja sobie wezmę. Tutaj mam, o, mam amunicję tutaj broni, super, to będę teraz tam strzelał. Są za mało jest amunicji na tą misję, jakbym chciał tylko na tych rosyjskich karabinach. Da się ukończyć grę, że tak się wyrażę, na przykład misję. Ale ciężko jest, bo amunicji brakuje za każdym razem. A, widzicie, jaki cwaniak? A, gdzie się cofnąłem? A, tutaj to nie daleko. No więc on tutaj siedział. No taki cwaniak, kurde. Teraz tutaj trzeba uważać. Kurde, tu z dwóch stron nas będą tępić. No, wiedziałem, że wiedziałem, że mi się nic nie stanie. Dobra, dwa strzały i trup.
Tu właśnie atakowaliśmy, pamiętacie, tu szliśmy, tu jest ten kabelek. Misja ogólnie jest długa, dość długa, bo już trwa ogólnie osiem, prawie dziewięć minut, to wiecie, to jest trochę już trochę czasu. On jeszcze się tutaj, kurczę, mam problemy, gościu. Dobra, naprawione. Teraz idziemy już chyba do stacji z radiem. Wiem, że trochę spoileruję, mówię, mówię co jest prędzej, ale to nie ma takiego dużego znaczenia, że ja wam coś zaspoileruję tutaj kawałek. Kurde, za drzwiami. Pamiętam to. No już piszczam, już piszczam, nie? I ten... O kurczę, tu od tyłu idą. Kurczę, to tych chłopaków tutaj jest. Przyjmuj obronę, bo cię rozwalą. Dobra, mamy już.
We are reading you loud and clear, Comrade Kozlov. Well done. Wait. Hold one moment. Ребята, они прорвались там! Да! Немцы прорвались! Panzers spotted approaching your sector. Hunt those bastards down! Good luck!
O, czołgi, dobra, super. Panzers, czołgi. Czołgów się im zachciało, kurde. Od tyłu i od przodu z taką, kurde, będzie ciężko. Raz przeszedłem całą grę na weteranie, to jak skończyłem grę, to się cieszyłem, że już jest koniec, bo to było tak trudne. Masakra, mówię wam, dwa strzały było się trupem. Dawno też nie grałem w Koda dwójkę, więc forma mi trochę spadła. Bo cały czas tylko w, na multi, na multi, na multi, ale nie w dwójkę, w inną grę. O, dziękuję. To jest chamskie, nie? Czekać tylko aż ich, ich, ich zabiję, żeby tylko dostać od nich broń. Amunicję do broni. Wiecie, jak gram dużo na multi, to ja ogólnie idę na atak, nie? Tam się, się żyje z kilkanaście sekund, zależy jeszcze jaka część. Jak gram się na przykład w Black Opsa dwa, to są kilka sekund, się żyje i cię zabijam dosłownie. Tylko najlepsi tam sobie dają dłużej yy, radę. A w sumie to zależy jak się gra. Zależy od dnia czasami, no jak się ma gorszy dzień, to idzie to jak krew w nos, ja wam to mówię. To był ten cwaniak. No właśnie.
Chciałem, że to się może stać, bo tutaj jest... Dobra, tu trzeba iść tak, żeby on cię nie zauważył, trzeba iść tutaj dołem. I zaskoczyć lekko trzeba, a to nie zawsze się udaje tak jak się chce. Bo on odjedzie i jest pozamiatane. Jak podejść za blisko się skrypt się odpala i on ucieka. Teraz. Widzicie? O, on już zawraca. Chwilę cofnie. Jest zabity. Wysadzony w powietrze. Mam amunicji trochę więcej, super. I mi się tu podoba, że ta gra jest ogólnie jak się ma broń bez dodatków, bo późniejsze wersje mają dodatki typu celownik, akuk, takie tam wiecie, nie? Szmery, bajery, ale pomagają czasami. Czasami się przydadzą te, te dodatki tej broni, a tutaj nie ma takich dodatków ogólnie. Są do niektórych broni lunety, ale to tylko do snajperskich broni, więc wiecie. Już spieprza pewnie. Ja. Przyjechał czołg. Nasi? Nasi, a to my ich tu przygwoździmy. A, dobra, już są chyba przygwożdżeni, wiecie? Au. O, amunicji dostaliśmy, super. No właśnie, to będzie najtrudniejsze z tymi, tymi czołgami, bo to jest trudne, oni będą strzelać, tu cię gdzieś ogłuszy chyba. Tak jest ze skryptu. Się odpali skrypt za chwilę pewnie. O. Nie ma, że się umiera, to po prostu się skrypt odpala, że cię ogłuszy i... Tak już musi być, nie? No właśnie, nie lubię tego czołgu, bo on jest najtrudniej go złapać. Z te okna, nie? On się tutaj tak się skitruje za każdym razem. Mówię, patrzcie, jak... No dobra, cały się wysadzę, bo czasami tylko jest unieruchomione, wiecie. Yy, kurczę, gąsienica i oni wchodzą i tak fajnie to wygląda, jak oni wysadzają ten czołg w powietrze. Fajnie mi się to podoba, naprawdę, bo oni już wtedy w ogóle nie strzela nic, tylko jak się prosto ustawi do tego czołgu, wtedy on tylko z najwyżej strzela, a tak to nie. Wtedy nawet lufą nie rusza nic, dosłownie nic.
By the low wall! Over to the south!
Das wird die Kommunisten aufwärmen!
I got one! I got one!
Get to cover! Move! Enemy infantry! At the low wall! Southwest!
Pamiętajcie tylko, że naj-, najlepsza zabawa to zawsze jest na multiplayerze. Tego to nikt, wiecie, nie, nie zastąpi wam multiplayera, bo multiplayer to jest najlepsza zabawa. Ze znajomymi, z przyjaciółmi. Single player jest tylko, żeby zobaczyć, jak fabuła wygląda, bo fabuła jest też czasami w niektórych grach jest naprawdę ciekawa, w niektórych to jest po prostu bez komentarza, bo grałem w niektóre takie gry tak po prostu nędznie fabularnie one wyglądały, że to była masakra. O! O, widzicie?
Sergeant! Find some cover! Look out! Enemy grenade!
To jest tak fajnie teraz wyglądać, nie? Oni otwierają to, nie? Rzucają tam granat i będzie puf za chwilę. No i tu już mamy kapitana.
It's the fascists!
Chyba.
By the supply crate!
Albo strzelec po prostu.
This way! We're needed at the train yard! Let's go!
Ja zawsze mówię, że to jest kapitan, bo tak mi wygląda na kapitana, więc wiecie. Tak z przyzwyczajenia. No i tak idziemy tą dróżką i dziękuję po misji. No to był drugi odcinek serii... Trzeci, przepraszam, trzeci odcinek serii Zagrajmy Call of Duty dwa. Kolejny odcinek będzie yy, stacja, je pierwsza, Rolling Station one. Railroad. To było chyba stacja kolejowa. Tak to się chyba perfekcyjnie nazywało, jak się nie mylę. Ale chyba tak to było. Stacja nadawcza. Jak się mylę, to wybaczcie. Angielski się kłania, a to jest angielski rozszerzony, więc wybaczcie. Ale miesza z tym, to był trzeci odcinek serii Zagrajmy w Call of Duty dwa, czyli wiadomo, powrót do klasyki. Ja dla was Saper jeden dziewięć dziewięć siedem. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, wejdź na mojego fanpage'a, jeśli chcecie najnowszych, ym, e, najnowszych informacji o tym, co się dzieje. Będzie dalej nagrywane. Póki co jest Call of Duty dwa, może jeszcze w międzyczasie uda mi się może kilka odcinków z multiplayera wrzucić Black Opsa jedynki bądź dwójki, zależy jak on będzie miał chęci i kiedy się będzie zaczynał, bo to najlepiej od początku zaczynać na przykład, a nie od środka, bo nieraz mi się zdarzyło, że już y, grałem i środek miałem na przykład meczu, to powiedziałem, że nie warto nagrać, bo to jest po prostu strata czasu, tylko na połowę meczu, bo wiecie, no początek jest najlepszy, tam się wszystko się tak jakby rozstrzyga. Ale no nie będę przedłużał, to jeszcze raz trzymajcie się ciepło.